Apostołowie i bracia przebywający w Judei dowiedzieli się, że również poganie przyjęli Słowo Boże. Kiedy Piotr przybył do Jerozolimy, ci, którzy byli pochodzenia żydowskiego, zrobili mu wymówki, mówiąc: Wszedłeś do ludzi nieobrzezanych i jadłeś z nimi. Piotr więc zaczął wyjaśniać im po kolei, mówiąc: Modliłem się w mieście Jafie, w zachwyceniu ujrzałem jakiś spuszczający się przedmiot, podobny do wielkiego płótna, czterema końcami opadającego z nieba, który dotarł aż do mnie. Przyglądając mu się uważnie, zobaczyłem czworonożne zwierzęta, domowe i dzikie, płazy i gady. Usłyszałem też głos, który mówił do mnie: Zabijaj, Piotrze, i jedz. Odpowiedziałem: O nie, Panie, bo nigdy nie wziąłem do ust niczego skażonego lub nieczystego. Ale głos z nieba odezwał się po raz drugi: Nie nazywaj nieczystym tego, co Bóg oczyścił. Powtórzyło się to 3 razy i wszystko zostało wzięte znowu do nieba. Zaraz potem 3 ludzi wysłanych do mnie z Cezarei stanęło przed domem, w którym mieszkaliśmy, a Duch powiedział mi, abym bez wahania poszedł z nimi. Razem ze mną poszło też tych 6 braci. Przybyliśmy do domu owego człowieka. On nam opowiedział, jak zobaczył anioła, który zjawił się w jego domu i rzekł: Poślij do Jafy i sprowadź Szymona zwanego Piotrem. On cię pouczy, jak zbawisz siebie i cały swój dom. Kiedy zacząłem mówić, Duch Święty zstąpił na nich, jak na nas na początku. Przypomniałem sobie wtedy słowa, które wypowiedział Pan. Jan chrzcił wodą, wy zaś ochrzczeni będziecie Duchem Świętym. Jeżeli więc Bóg udzielił im tego samego daru, co nam, którzyśmy uwierzyli w Pana Jezusa Chrystusa, to jakżeż ja mogłem sprzeciwiać się Bogu? Gdy to usłyszeli, zamilkli, wielbiąc Boga i mówili: a więc i poganom udzielił Bóg łaski nawrócenia, aby żyli. Bardzo mnie zachwyca w Piśmie Świętym to, że Pan Bóg czasem sam zmienia to, co sam ustanowił. I może by to się wydawało jakieś dziwne, ale przecież jeżeli zmienia się człowiek, zmienia się mentalność, zmieniają się czasy, zmienia się ludzkość, to ciągle trzeba czegoś nowego, tak jak i nawet kiedy teraz po wyborze papieża dużo było takich rozmów, wypowiedzi, że trzeba papieża na nasze czasy, bo teraz są czasy takie. Jak są czasy, to znaczy, że te czasy są inne niż były wcześniej i trzeba jakoś inaczej podejmować nowe decyzje, coś zmieniać w życiu, w kościele, podejmować jakieś decyzje na nasze czasy. I też w Piśmie Świętym widzimy, że Pan Bóg zmienia to, co sam ustanowił i to jest piękne. Ktoś może się tym gorszyć, że jak to Pan Bóg najpierw ustanawia, potem coś zmienia, ale właśnie Pan Bóg dostosowuje to do potrzeb czasu, do potrzeb ludzi danych czasów. I dziś widzimy to, że ci chrześcijanie pochodzenia żydowskiego mają wyrzuty do Piotra, czemu poszedł do pogan, przecież nie wolno, przecież Pan Bóg tego zabronił w Starym Testamencie. Dlaczego Można jeść jakieś nieczyste rzeczy, które były uważane za nieczyste, teraz już Bóg oczyścił. I słyszymy ten argument samego Pana Boga: nie nazywaj nieczystym tego, co Bóg oczyścił. I rzeczywiście ci ludzie nie chodzili do pogan, ci ludzie nie jedli jakichś pokarmów, bo tak było napisane w Piśmie Świętym. A teraz Pan Bóg to zmienia. A teraz Pan Bóg sam go wysyła. Mówi, idź, idź do nich. Nie nazywaj nieczystym tego, co Bóg oczyścił. Pan Bóg coś zmienia. I takich zmian jest dużo. Jest nawet zmiana w Bożym przykazaniu. Przecież jak czytamy w Starym Testamencie przykazania Boże, to było przykazanie, żeby nie robić żadnego obrazu, żadnej figury, jakiegoś obrazu Boga, bo Boga nikt nigdy nie widział. Ale później przyszedł Jezus. Boga już żeśmy zobaczyli. Człowiek zobaczył Boga. I Paweł mówi, Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego. Czyli jedno przykazanie stało się zupełnie nieaktualnym i zostało wyrzucone z 10 przykazań, a żeby było 10, to zostało ostatnio rozbite na 2. Albo na przykład świętość Starego Testamentu, czyli szabat, dzień święty, siódmy dzień, szabat. Chrześcijanie zmieniają na niedzielę, na pierwszy dzień tygodnia. Czyli można zmienić. Są rzeczy, których nie wolno zmieniać, one są zawsze stałe, tak jak przykazanie nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij i to, że dzień święty powinien być, ale jaki to będzie dzień, to już można zmienić, bo tak chce Pan Bóg. I to jest niesamowicie ważne, żebyśmy z jednej strony trzymali się tego, co jest niezmienne, tradycji, a z drugiej strony byli otwarci na to, co Pan Bóg pozwala zmienić, co Kościół też zmienia, że coś jest inaczej, nawet liturgia inaczej wygląda niż była kilkaset lat temu, czy nawet kilkadziesiąt lat temu. Kościół to zmienia, bo to można zmienić, bo to jest w jakiejś władzy Kościoła, bo Kościół rozeznaje, że tak jest lepiej na dzisiejsze czasy. I trzeba też być otwartym na to nowe, że coś może się zmienić, że coś może być inaczej niż było. Jeżeli będziemy się trzymali zasad, musi być tak, bo tak było zawsze, to będzie smutne życie. Musi się coś zmieniać. Są rzeczy, które się ciągle zmieniają. I my też musimy się dostosowywać, musimy się otwierać na coś nowego. Tak jak Piotr otworzył się na pogan, Kościół otworzył się na pogan, że już nie jest tylko naród wybrany i Bóg dla jednego narodu, ale tym wybranym narodem jest Kościół, czyli wszyscy ludzie, którzy przyjmują chrzest, którzy się otwierają na Pana Boga, to jest ten naród wybrany, zupełnie inne pojęcie. I Kościół otwiera się na pogan, co było niesamowitym zaskoczeniem dla tych ludzi. Oczywiście, jak coś się ma zmienić, takiego ważnego w naszym życiu, otwieramy się coś nowego, to powinno być to po modlitwie, to ma być rozeznanie tego, że tak chce Pan Bóg, że to jest wola Boża, że Pan Bóg chce tej zmiany. Tak jak na przykład teraz obserwowaliśmy wybory papieża, przypomnijmy sobie, jak było przed wyborem papieża Franciszka, czyli jak papież Benedykt podjął decyzję, że odejdzie, nie będzie już papieżem. Dlaczego? Bo zdrowie nie pozwala, bo nie czuje się już na siłach, żeby wypełniać tak odpowiedzialne zadanie. I to było szok, to było zadziwienie dla wszystkich. No bo jak można tak? Przecież od wieków już nikt tak nie zrobił. A w ogóle w historii to ze dwa razy tylko coś takiego było. A papież Benedykt mówi, po długiej modlitwie. Po długiej modlitwie podjąłem taką decyzję. Czyli rozeznał to z Bogiem. Upewnił się, że Pan Bóg tego chce. To jest wola Boża. I do dziś niektórzy nie wierzą. Pewnie były jakieś problemy. Nie, nie było żadnych problemów. Była modlitwa. To była wola Boża. To była decyzja podjęta na modlitwie. I też my możemy się otwierać na coś nowego i nawet szokować wszystkich dookoła, ale mamy to rozeznać z Panem Bogiem. To mamy rozeznać na modlitwie. I dobrze, jeśli się zmieniamy, jeśli coś się zmienia w naszym życiu, jeśli jest coś nowe w naszym życiu, jakieś nowe tchnienie Ducha Świętego, jeśli się otwieramy na jakąś nowość naszego życia, jednocześnie zachowując to, czego zmienić nie wolno. I to rozeznajemy na modlitwie. Też to, co jest niesamowicie piękne w tym fragmencie dzisiejszego czytania, dzisiejszych dziejów apostolskich, to jest dialog. Na przykład Piotr, kiedy go zarzucają pytaniami, zarzucają mu to, że wszedłeś do ludzi nieobrzezanych, jadłeś z nimi. Piotr zaczął wyjaśniać im po kolei. Zaczął wyjaśniać im po kolei. Przecież Piotr mógłby powiedzieć, ja jestem głową Kościoła, ja jestem papieżem, Jezus mi dał władzę kluczy. Ja mogę robić, co chcę, macie się słuchać, ja powiedziałem i tak będzie. Nie, on zaczął im wyjaśniać, on wchodzi w dialog. On chce, żeby oni to zrozumieli, że to nie jest tak, że on sobie coś tam wymyślił, że to była wola Pana Boga. On im po kolei wyjaśnia. Bardzo ważne, żebyśmy w dialogu rozmawiali o jakichś takich problemach i dużo rzeczy się wtedy wyjaśnia. I na koniec tego czytania czytamy po tym, co on wyjaśnił, gdy to usłyszeli, zamilkli, wielbili Boga i mówili, a więc i poganom udzielił Bóg łaski nawrócenia, by żyli. Zamilkli, a w rosyjskim tłumaczeniu jest tutaj uspokoili się. Uspokoili się. Bardzo mi się podoba to tłumaczenie, uspokoili się, bo po dialogu często się uspokajamy. A jak ktoś nam już wyjaśnił, do czego żeśmy doszli i staliśmy się spokojniejsi. Uspokoiliśmy się. I wielbili Boga, czyli przyjęli te argumenty, które mówił Piotr. Mogliby być tacy twardzi tradycjonaliści, zawsze tak było, nie wolno nic zmieniać. Co ty będziesz nam tu gadał? Coś ci się przywidziało. Było tak zawsze i ma być tak dalej. Nie byli otwarci na argumenty. Ktoś jeszcze oprócz mnie może mieć rację. To jest niesamowicie ważne w dialogu, żebyśmy byli otwarci na argumenty drugiej strony. Nie tylko to, co ja mówię, ale też ktoś inny mówi i też może mieć rację. Bardzo mi się podoba dzisiejszy psalm. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże. Mam taką przed oczami wyobraźni taki obraz pięknej przyrody, może gdzieś w górach.
Potok, który płynie i z daleka widzę polanę i na tej polanie do tego potoku idzie łania, idzie jeleń jakiś i pije z tej wody, z tego potoku. Piękny obraz, piękna przyroda. Taki obraz mówi nam o pragnieniu Boga. Jak łania pragnie wody ze strumieni, tak dusza moja pragnie Ciebie, Boże. Dusza moja Boga pragnie, Boga żywego. Kiedyż więc przyjdę i ujrzę oblicze Boże? Czy jest w nas takie właśnie pragnienie Boga, tak jak pragniemy wody? Jesteśmy zmęczeni wędrówką górską i chcemy gdzieś z jakiegoś źródełka napić się wody i taka świeża, dobra woda. Czy jest w nas takie pragnienie Boga? Panie, żebym ja Cię spotkał, żebym ja mógł z Tobą porozmawiać. Pragnę spotkać Ciebie w Komunii Świętej, pragnę spotkać Ciebie w Twoim Słowie, pragnę poczuć Twoją obecność. Panie, pragnę Ciebie. To pragnienie Boga. Czy jest w nas takie pragnienie? I może warto nawet tymi słowami modlić się i prosić o dar takiego pragnienia Boga. I dzisiejsza Ewangelia. Jezus powiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi do owczarni przez bramę, ale wdziera się inną drogą, ten jest złodziejem i rozbójnikiem. Kto jednak wchodzi przez bramę, jest pasterzem owiec. Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu. Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele, a owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcych. Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Powtórnie więc powiedział do nich Jezus: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem bramą owiec. Wszyscy, którzy przyszli przede mną, są złodziejami i rozbójnikami, a nie posłuchały ich owce. Ja jestem bramą. Jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony. Wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Złodziej przychodzi tylko po to, aby kraść, zabijać i niszczyć. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Ja jestem bramą owiec. Kontynuacja wczorajszego, czyli dobry pasterz, owce, niedziela dobrego pasterza, tydzień dobrego pasterza. Modlimy się o powołania kapłańskie, zakonne, misyjne. I dziś kolejny obraz, ja jestem bramą. W rosyjskim tłumaczeniu jestem drzwiami. Ja jestem drzwiami owiec. Brama czy drzwi, ale może też warto usłyszeć te drzwi, bo częściej przechodzimy przez drzwi niż przez bramę. Ale czy brama, czy drzwi, jakieś wejście, wyjście, wchodzimy, wychodzimy. I na przykład do kościoła jak wchodzimy, w naszej tradycji łacińskiej, można tak nazwać, jak wchodzimy do kościoła, umaczamy palce w wodzie święconej, czynimy znak krzyża, wychodzimy, też często tak czynimy.
We wschodniej tradycji prawosławnej czy grekokatolicy bardzo często widzę coś takiego, że jak podchodzą do kościoła przed drzwiami, zatrzymują się nawet trzykrotnie czynią znak krzyża, wychodzą z kościoła, obracają się w stronę kościoła, w stronę drzwi i też czynią znak krzyża. Piękny taki znak właśnie do tych słów. Wchodzę i wychodzę, bo obraz drzwi, Jezus jako drzwi, jako brama, może być zrozumiałym, że wchodzimy przez Jezusa do zbawienia, do raju. Przez krzyż i zmartwychwstanie wchodzimy do nieba. Ale czemu tu Jezus mówi, ja jestem bramą, kto wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony, wejdzie i wyjdzie i znajdzie paszę. Jak wejdziemy do nieba, to już nie będziemy wychodzić stamtąd. Co to znaczy wejdzie i wyjdzie? Czyli tu nie chodzi tylko o samo zbawienie, o samo niebo, raj, ale codzienność, wchodzenie i wychodzenie. Wchodzimy do kościoła i wychodzimy, wchodzimy do domu, wychodzimy. Bardzo często przechodzimy przez drzwi w dwie strony i na wejściu i na wyjściu jest Jezus. Czyli drzwi, bramy, furtki mają nam przypominać o obecności Boga. Nasze przejście, otwieranie, zamykanie drzwi ma nam przypominać. Dlatego nie tylko w kościele, czasem i w domu też umaczamy rękę w wodzie święconej, czynimy znak krzyża, bo przechodzimy przez jakieś drzwi, bo wchodzimy, bo wychodzimy. I też wejście i wyjście do jakichś spraw, na przykład wchodzimy do życia i jest chrzest. Wchodzimy w życie przez bramę Jezusa, przez chrzest. Wychodzimy z życia. Dobrze, jeżeli przed śmiercią ktoś przyjął komunię świętą, wiatyk, namaszczenie chorych, uzyskał sakramenty przed śmiercią. Wychodzi z tego życia przez bramę Jezusa, przez sakramenty. Coś pięknego. Wchodzimy w tydzień i wychodzimy z tygodnia przez mszę świętą niedzielną. Wchodzimy, zaczynamy nowy tydzień i kończymy poprzedni, dziękując Panu Bogu za przeżyty tydzień. Wchodzimy w dzień, modlitwa poranna i wychodzimy przez modlitwę wieczorną. I też różne sprawy naszego życia, bardzo często podróż, posiłek, jakąś pracę, zaczynamy i kończymy jakąś modlitwą, chociażby znakiem krzyża. I dobrze było, jakby tak było, jakbyśmy wchodzili, wychodzili przez Jezusa i żeby różne drzwi przypominały nam o obecności Jezusa w naszym życiu, że On jest naszym dobrym pasterzem, On jest naszym Panem i Bogiem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii. Z Panem Bogiem.